King of Poland, czwarta runda. Zaczynamy imprezę!
Krzysztof Murat versus Tomek Psik. Dobra, i co? Dogrywamy. Pięknie. Dmuchnę wam, czekajcie.
Jeszcze.
W lewym torze 3.28 wygrywa Krzysztof. Zapraszam Krzysia i RC Faraona.
Chcesz go tu rozgrzeć na tym? Spróbować?
A szykuje się Jarek i Tomek.
W ogóle nie przypalię, bo trzymałeś w powietrzu je.
Mocno nie trzeba ich grzeć.
Dobra.
Czy jesteście gotowi? Uwaga. 2.51 Krzysztof, 3.19 Michał. I przejazd dla Krzysztofa 2.61. Jak już wrzucacie te batoniki, to pełne chociaż.
Dzięki. Powiedz jeszcze, Maćku, jaki miałem czas.
Miałeś czas, mój drogi, 3.23.
Słabo. Bardzo słabo. Trudno.
Posadź mu dupę.
Czy jesteście gotowi? Uwaga. Pierwszy przejazd dla Krzysztofa, czas 3.34. Chyba, nie wiem.
Utrzymaj go.
Falstart na lewym torze, 3.28, wygrywa Krzysztof.
Powodzonka, niech wygra lepszy.
Czy już jest poskładany, gotowy?
Dobra, palimy.
Dobra, startujemy. Nasz team RC Faraon.
Trzecie miejsce.
Zapraszam na pojedynek o trzecie miejsce między RC Faraonem a Jarkiem. Zwycięzcą dzisiejszej klasy A, Open. Open. Czy jesteście gotowi? Uwaga. 3.14 Jarka versus 3.18 RC Faraona. Pierwszy przejazd dla Jarka.
No kurczę, no.
Podgrzej mu jeszcze mocniej opony.
Już to ja już na maksa dałem. To już nic nie.
Ten dociśnij go.
A szykuje się finał. Krzysztof Murat versus Tomek Psik.
A nie wiem, czy zębatka nie poszła.
Potrzebuję czasu. Zębatka mi się posypała.
To 2 minuty możesz dostać czasu.
Zobacz, czy posypała się.
Jeszcze finał jest. To możemy lecieć finał.
No to lećcie.
Dobra.
I po finale sprawdzimy, co się dzieje z... Dobra, i co? Dogrywamy.
Dobra, po co się denerwujesz? Weź go teraz próbuj. Nie, dobra, poszło.
No jest kurwa niedociśnięte.
Jest dociśnięte, ale coś nie trzyma.
Jak się Jarek zgodził, mogę po 13,5 zwoja puścić, to będziecie mieli 5 minut. Tylko teraz jedziesz za Agą z 13,5 zwoja.
Dobra. Dobra, dociśniesz mi tą zębatkę tylko?
Jak Jarkowi pasuje.
Zgadzasz się?
No, dobra.
To potrzeba mi docisnąć tą zębatkę.
No jakby się Patryk pojawił, to by rangę, wiesz, wydarzenia to by to jak motoryzacyjna Magda Gessler.
Walka o trzecie miejsce. No. Okej.
Michał gotowy? Aga gotowa? Uwaga. Pierwszy przejazd dla Michała, 3,28 versus 3,57 u Agnieszki.
Nagrywasz to, tak? Tak. Pierwszy przejazd wygrany. Przygniemy sobie raz tutaj. Podgrzejemy mocno oponki.
A szykuje się Krzysztof i Andrzej. Po wyścigu Krzysztofa i Andrzeja rozegramy brakujący wyścig o trzecie miejsce klasy 4WD i lecimy z Outlawem i to finito. Michał gotowy? Agi gotowa? Uwaga, skupimy się do światełku. Ten przejazd dla Agnieszki, 3,37 versus 3,38 u Michała. Nice. Teraz przed nami decydujący pojedynek między Agnieszką a Michałem.
3,28, później 3.
Przypomnę, że ścigają się o zajęcie miejsca trzeciego w klasie 13,5 zwoja stok.
Dociśnij, dociśnij.
Dupę mu postać też, nie zapominaj, żeby dobrze siedział.
Michał gotowy? Agnieszka? Uwaga, proszę o ciszę.
Utrzymaj.
No i wygrywa Michał z czasem 3:39 versus 3:55 u Agnieszki.
<laughs> Trzecie miejsce.
Jest. Dziękuję.
<laughs>
Dobra, gdzie mój model? Ja cię kręcę. Jaki miałem czas? Jaki miałem czas?
3:39.
To są emocje, prawdziwe emocje. Dobra, jedziemy jeszcze 4WD. Jak?
Już stoi tu. Aparatura wszystko działa, tylko nie ten.
Jedzie teraz finał 13,5 złoja i wtedy
Okej, dobrze, dobrze. Masakra. Po prostu takie emocje tu są. O trzecie miejsce. Udało się.
Po co WD na opony, bo one troszkę, to WD co działa?
Rozmiększa opony, ale później trzeba ją dobrze wytrzeć.
Dokładnie. Rozmiękcza opony, żeby były bardziej miękkie, bardziej przyczepne. Dziękuję, Aniu, za różyczkę. My jeszcze walczymy.
Finał. Finał. Dobra, udało się.
Dobra, nie katuj, nie katuj go.
Bo tam ząb jest jeden, ktoś mówi.
Tak, jest jeden ząb, a ja już nie zdążymy wymienić tego, więc jedziesz na tym, co mogłem zrobić.
No dobra, liczymy na pech oponenta.
<laughs> Dobra, finał 13,5 zwoja. Tak, to jest tłuste, ale to rozmiękcza, tylko że później na tym dywaniku najlepiej jak na suchej części tego dywaniku przetrzeć, przypalić je jeszcze na chwilę. One się wtedy rozmiękczają, są bardziej przyczepne do podłoża, do nawierzchni.
Czy jesteście gotowi?
Więc po to taki patencik.
Uwaga, finałowy pojedynek w klasie 13,5 zwoja. Proszę o ciszę. Uwaga. Pierwszy przejazd dla Krzysztofa, bez falstartu tym razem. 3:31 versus 3:55 u Andrzeja.
Kutenzy. Nie, wiesz co, to nie grube tysiące. Powiedzmy, Andrzeju, Bartku, ile koszt takiego modelu? W takim stanie, jakim teraz ma młody?
Kurwa, no 1802, coś takiego.
1800.
1,5 tysiąca RTR
No, 1,5 tysiąca.
Tak, tak.
plus jakieś graty.
No, powiedzmy, że jak już go chcesz tam jakąś fajną karoserię jeszcze dopakować, coś, jakieś opony, około 2000. No to jest, no dokładnie, to nie jest grubo, tak, przyjemna klasa, bo to jest 13,5 zwoja,
I nie jest to grubo, bo to jest przyjemna klasa, można.
Czy jesteście gotowi?
czyli wszyscy w tej klasie jeżdżą silnikiem, który ma 13,5 zwoja.
Uwaga, proszę o ciszę.
O drugie miejsce grają.
No i dzisiejszym zwycięzcą zostaje Krzysztof z czasem 3:28, Andrzej 3:51 zajmuje drugie miejsce.
Tak, fajne, fajne zabawki.
Ja też miałem 3,28 czas.
No.
3,28 miałem 13,5 zwoja.
Jeszcze
Dobra, dogrywamy teraz ostatni wyścig z klasy 4WD.
nie rozgrzewaj go, bo żeby się nie posypały zęby, niech on sobie już przejedzie do końca i z Jarkiem.
Gdzie ten mój oponent?
Dobra.
Czy nadal jest gotowy, ale już jak nie pójdzie, to trudno.
Jest i Jarek.
Dobra, pudło już mamy w jednej klasie, 13,5 zwoja, trzecie miejsce.
Tak. Jest zanotowane.
Ile jedzie? Te mają stokowo 80 km, 90 km na godzinę.
Bardzo dobrze.
Te słasze. No to jak u nas, nie? <laughs> Więc spoko.
Czy jesteście gotowi?
Jak potrzebujesz czas, to...
Michał gotowy? Uwaga. Tym razem falstart u Jarka, więc mamy po jednym punkcie.
Ale no farcie się.
Ja widziałem na choince, bo bym nie dogonił go, on lepiej wystartował.
No. Nie rozgrzewaj go, bo tam już słyszysz, co się dzieje.
Ja nie mam...
Słyszę, on już...
A szykuje się pojedynek o miejsce trzecie klasy Outlaw, czyli Lisku z Jarkiem, a potem będziemy jechali finał Daniela z Bąkiem. No to uwaga, proszę o ciszę. Patrzymy na drzewko.
Utrzymaj, utrzymaj go!
No i wygrywa tor lewy 3.08. Jarek z czasem 3.53 zajmuje trzecie miejsce.
Jarku, dzięki! <laughs> No to mamy 2 razy trzecie miejsce w obu klasach.
Ze szczerbatą szczęką, uwalonymi zębami.
Dociskałem, co ja... O!
Oj, kombinacje były, masakra, masakra. Ale mamy szczęście.
<laughs> Bum!
Dobrze, tylko... Super. Jest to live.
Jest to live.
Dziękuję tym, którzy trzymali kciuki i tym, którzy hejtowali Traxxasa.
<laughs> Na rozpierdzielonych zębatkach, które poskładałem ostatnimi resztkami sił.
Tak, ej, posłuchajcie tego. Słuchaj.
No to zapraszam na ostatnie wyścigi w klasie Outlaw. Zapraszam na linię startu Liska i Jarka.
Weź go do góry i go przygazuj.
No Jarek potrzebuje chwilkę, żeby zmienić fotele.
Niech posłuchają ludziska, co tu się stało.
Poczekaj.
Liska już widzę. Uśmiecha się pięknie. Dmuchnę wam, czekajcie.
Jeszcze. No. <laughs> Zębatki poszły i Jarkowi, i Michałowi.
Ale wiesz, kurczę, startem, wygrałem samym startem.
Tak, tak.